Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Szymon Wlazło, a dzisiaj gramy w Shadow Battle dwa. Chciałbym, żeby pod tym odcinkiem było pięćdziesiąt łapek w górę, byle ile, ale chciałbym na pewno mieć przynajmniej tak z dziesięć, z piętnaście możecie wbić. Hmm. Nie, czy, czy wy mieliście teraz dać komentarz, dzwoneczek? Yy, znaczy, yy, coś mi się pomyliło. A nie, jednak miałem wam powiedzieć, że macie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz razem z dzwoneczkiem. Możecie dać subskrypcję. Proszę dawać, dawać. Nie no, nie żebym wam, wam ta, tak zmuszał, tylko nie żebym tam coś chciał, ale nieważne. Dziś, dzisiaj, jak mówiłem już, gramy w Shadow Battle dwa. I ja pograłem sobie ogólnie już w tą gierkę. Hmm. Ten. Yy, pro, proszę też wbijać na kanał do mojego kolegi, który, do mojego kolegi, a właśnie wam teraz powiem jego kanał i to jest Komi G. Proszę na jego kanał wbijać. Więc zaczynamy odcinek. Hmm. Nie, nie będę teraz expił, ale pogramy tutaj ten, może, o, troszkę przyciszę i sobie za niewyraźną mowę. X D. <laughs> O, klik. Okej, pogramy. Ja mam fajne tutaj już skille zrobione. Możecie sobie też tą gierkę zainstalować. Fajna. Dobra, to zaczynamy i bum, bum, bum. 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 Oj, sorka. Ym. Sorka. Ym. Coś kliknąłem przez przypadek. O nie.
Haha, nie ma mnie. Yy, sorry, że, że się do was nie odzywam, ale jestem bardzo skupiony. Haha, boom. No i mnie zabił. Może być u mnie trochę muzyka po, za, za głośna i może zakłócać moją mowę. O, mam trochę słabo baterii. Podładuję sobie. Wybaczycie na chwilkę. A, dobra. Jestem. Hmm. Nie, tobie nie będę ekspił. Hmm. Nie. Może teraz... Hmm. No tutaj raczej nic nie mogę w tobie ulepszyć, co? Raczej nie. No tu trzeba ilu? E. Trzeba dwadzieścia, aż mam dziesięć. <laughs> Dobra. To jedziemy z grubasem. Angry jest mój. Mój jest wkurzony. Przeciwnik tam jest koksem. Ja jestem tam jeszcze słaby. O. Teleportacja. Weź się. Dzięki. Właściciel umysłu. Pa, pa, pa. Masz kamykiem. I bum. No i bum.
Victory!
Wygrałem, wygrałem, wygrałem. Nie wiem, zagramy jeszcze raz jedną rundkę i będę powoli kończył już odcinek. O!
A, pyk cię. Myk go skałą. Ile? Ej. Ta, ta postać w ogóle, którą gramy, jest teraz bardzo słaba. Co, co, co z tego, że ma dużo życia, ale ten... Ona, do, ona bije takie obrażenia, no masakrycznie do, duże. O, ale się kamień stracił. <laughs> Okej. No to raczej już tyle. Więc będę się z wami żegnał. Halo? Nie chcę grać. Więc będę się z wami już żegnał powoli, więc... Hmm, jakby ktoś jeszcze nie pamiętał, to się nazywam Szymek. Możecie wbijać serdecznie na mój kanał. Hmm, więc ja będę się już żegnał, więc... Pa, pa! No. Pa, pa.